Cześć, witam Was w moim kolejnym filmiku. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, mianowicie ocieplenie. Dalsza moja walka z tym ociepleniem. Zrobiłem niby niedużo, a jednak dużo. Na poprzednim filmiku tutaj obrabiałem wszystko z przodu. Obleciałem jeszcze teraz dodatkowo tą ścianę szczytowo. Ściana dosyć duża. Oczywiście rusztowania trzeba podstawiać. Styropian, wszystko poprzyklejałem, listwami obleciałem wczoraj jeszcze, narożnikami, okna obrobiłem. Oczywiście to jest wszystko na pierwszy raz idealnie nie wygląda, ale to będzie przytarte jeszcze i na drugi raz robione. W niektórych filmikach jak patrzyłem, ludzie się zastanawiają, się pytają w komentarzach, czemu się przyciera. No temu się przyciera, że nie ma takiego majstra, co by idealnie na pierwszy raz położył równo. No. Chyba że ktoś zna takiego majstra, co bez przycierania w ogóle kładzie idealnie. Chyba 10-metrowo łato ściąga wtedy. Chociaż jeśli w kilka osób się robi, to może jest to możliwe. Sam robię, no. Dziś jest niedziela, też działałem, zacząłem od 7 rano. Kłaść siatkę, niestety 3 arkusze położyłem. O godzinie 11 przerwałem pracę. Skończyłem to na dziś, gdyż ta ściana jest cały czas nasłoneczniona, nie dało się ściągać, lipa się robiła. Już jak widzicie, wyschło to praktycznie, także tyle. Jako tako to idzie. Niestety tutaj na ścianie szczytowej to lipa jest. Wysoko rusztowanie trzeba ustawiać, przestawiać, rozbierać. Blaty i te inne rusztowanie warszawskie, to wiecie, jak to się robi wszystko. Samemu. Ciągnie. Fajnie by było, gdybym miał rusztowanie takie inne, te skręcane czy tam składane. Ale nie można mieć wszystkiego, trzeba się cieszyć tym, co się ma. Także zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo równo to nie jest. No to pierwszy raz. Obleciane. Wycinanie pod kable. Tutaj już też z przodu tak to wygląda. Obleciałem lukarnę. Białe trochę place powychodziły, gdyż do końca nie wyschło i deszczyk padał, nacinało. Co mogę jeszcze powiedzieć? Z przodu też to wszystko wyschło, ale jakiś tłusty deszcz padał i zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać na filmiku takie tłuste.
Zostawiało na białym tym, no. Kwaśny deszcz czy co, no. Lipa. Klej wszystko w porządku, a takie coś. Także to by było na tyle. Walczę dalej. Mam nadzieję, że skończę do końca października. Urlop się weźmie i tyle, no. Robię tylko po pracy. Aktualnie 2 godziny. Z 16 do 19. Zanim wrócę, zanim zjem. To i 17, 19, szybko się ściemnia i weekendami walczę i zaoszczędzi się kilkanaście tysięcy złotych, no. Czy warto? Sami ocencie. Myślę, że warto. Za tyle można kupić wiele przydatnych rzeczy do domu, wyposażyć, czy jakieś instalacje zrobić. Także dzięki bardzo za oglądanie tego filmiku. W razie pytań pytajcie w komentarzach, na wszystko pytania odpowiem. Lajkujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Cześć.